Minister, podsekretarz stanu w Ministerstwie Rozwoju i Technologii Tomasz Lewandowski zaprezentował w Płocku nową strategię mieszkaniową dla Polski. Zakłada ona między innymi zwiększenie dostępności mieszkań oraz wsparcie dla osób młodych. Strategia ma być odpowiedzią na rosnące potrzeby mieszkaniowe Polaków i wyzwań związanych z rynkiem nieruchomości.
To, które niezwykle ważne, jest adresowane dla rodzin z tak zwanej luki czynszowej, czyli tych, którzy są troszkę za bogaci na mieszkania komunalne i socjalne, natomiast nie potrafią sobie poradzić, są za biedni na mieszkania na rynku.
Poszukujemy rozwiązań, żeby rozwinąć, spopularyzować rynek najmu. Rynek najmu mieszkań taki, jak jest w Europie Zachodniej, w Niemczech, w Skandynawii, gdzie młodzi ludzie zmieniają często miejsce zamieszkania, miejsce pracy, chcą być otwarci, nie chcą się zamykać.